Freedom and happiness doesn't come from what other people do or have done.
Wolność i szczęście nie przychodzi z tego, co ktoś inny robi czy mówi.
And the truth is, God can transform anything that happens to us.
I prawda jest też taka, że Bóg może przemienić wszystko, co się nam przydarzyło.
He can transform them into a greatest good for us.
Może to przemienić w największe dobro dla nas.
But we have to invite him into that hurt and that pain.
Jednak musimy Go zaprosić do tego zranienia, do tego bólu.
Nothing is gained by blaming, believe me.
Uwierzcie mi, nic się nie zyskuje przez obwinianie.
I was caught in that stronghold for 40 years.
Ja przez 40 lat tkwiłam zamknięta w tej twierdzy.
Nothing came from it.
Nic z tego nie wynikło, nic dobrego.
Don't be like my grandmother. Don't be like me.
Więc nie bądźcie tak jak moja babcia, nie bądźcie jak ja.
Don't let the enemy rob you of so much life.
Nie pozwólcie, aby nieprzyjaciel skradł wam tak wiele życia.
Let go of the blame and forgive.
Zostawcie już obwinianie i przebaczcie.
Cooperating with the Holy Spirit as he exposes the deceptions
Współpraca z Duchem Świętym, który pokazuje nam to zwodzenie,
means learning to stop for red flags waving.
oznacza umiejętność zatrzymania się wtedy, kiedy zapala się czerwone światełko.
Half the battle is recognizing what we're doing.
Częścią połowa z tej naszej walki to zdanie sobie sprawy z tego, co robimy.
Red flags warn us that we're straying into the enemy's territory.
Te czerwone światełka pokazują nam, ostrzegają nas przed wejściem na terytorium nieprzyjaciela.
A red flag could be overreacting,
Takim światełkiem może być na przykład zbyt wybuchowa reakcja,
losing your temper.
utrata kontroli nad sobą.
It could be feeling like you want to run away.
Takie wrażenie na przykład, jakby się chciało uciec.
When I'm slipping back into my habits of blaming and pleasing, my
Kiedy ja wracam do swoich starych sposobów obwiniania siebie i próby zadowalania wszystkich innych,
stomach starts churning.
znowu zaczyna mnie boleć brzuch, zaczynam za dużo jeść,
I start overeating. And if I'm feeling out of control, I lose my appetite altogether.
a z kolei jeśli czuję, że już mi się wszystko wymyka spod kontroli, to w ogóle nie mogę jeść.
Thankfully, praise God, that doesn't happen much anymore.
Na szczęście i chwała Panu, to się już tak często nie zdarza.
But those are red flags for me.
Ale to są dla mnie takie czerwone światełka ostrzegawcze. Chwała Panu.
So red flags can start waving at any time.
I takie czerwone światełka możemy zobaczyć w każdej chwili.
But be especially careful when you're hungry, angry, lonely, or tired.
Ale trzeba zachować szczególną ostrożność wtedy, kiedy jesteśmy samotni, zmęczeni, źli albo głodni.
Just paying attention to those simple needs is a part of staying free.
Warto jest zwracać uwagę na te cztery podstawowe, zwyczajne potrzeby.
I just want to say something about loneliness.
Powiem jeszcze jedno słowo o samotności.
The first time I gave a witness talk at an Unbound conference,
Po raz pierwszy, kiedy dawałam świadectwo podczas konferencji na temat tej modlitwy,
a woman came up to me and she said,
podeszła do mnie pewna kobieta i powiedziała:
I'm just so lonely all the time. What do I do about the loneliness?
cały czas czuję się samotna, co ja mam z tym zrobić?
And it broke my heart,
I wtedy moje serce
made me sad,
strasznie mnie to zasmuciło,
because I didn't know what to say.
bo nie wiedziałam, co jej powiedzieć.
Since then, the Lord's shown me that loneliness is a red flag waving.
Od tego czasu już Pan pokazał mi, że samotność jest takim właśnie ostrzegawczym światełkiem.
Because the truth is, we're loved, wanted, and never alone.
Bo prawda jest taka, że jesteśmy kochani, chciani i nigdy nie jesteśmy sami.
Our good Father doesn't leave his children alone.
Nasz dobry Ojciec nie pozostawia swoich dzieci samymi.
If I'm struggling with loneliness,
Więc jeżeli mam problemy z samotnością, mam poczucie, że jestem sam,
it means somehow, somewhere, either I have rejected God
oznacza to, że gdzieś, w jakiś sposób albo odrzuciłem Boga,
or withdrawn my heart from him and isolated myself.
albo wycofałem się z relacji z Nim, zamykając na Niego swoje serce.
Withdrawing your heart from God and from others is the root of loneliness.
Zamknięcie swojego serca na Boga i na innych ludzi jest korzeniem samotności.
Without realizing it, I had chosen my loneliness
I nie zdając sobie z tego sprawy, ja sama wybrałam swoją samotność,
because I believed the lie that it protected me from being hurt again.
ponieważ uwierzyłam w kłamstwo, które mówi, że to chroniło mnie przed kolejnym zranieniem.
At one point, I had made a whole bunch of vows.
Był taki moment w moim życiu, kiedy bardzo dużo sobie takich rzeczy obiecałam.
I'll never let anyone hurt me again.
Nie pozwolę, żeby ktokolwiek jeszcze mnie zranił.
I'll never love like that again.
Nigdy już nie będę kochać tak jak teraz.
I'll never open myself like that again.
Już nigdy tak się nie otworzę.
At one point, I had made all those vows.
Był taki moment, że wszystko to sobie obiecałam.
Breaking those vows and renouncing those lies
Złamanie jakby tych ślubów czy tych obietnic, wyrzeczenie się tych kłamstw
lets the Lord come into that hurt and pain, into that loneliness.
pozwala wejść Panu w to miejsce bólu, cierpienia i samotności.
Only then does it start to fade away.
I dopiero wtedy ta samotność zaczyna odchodzić.
We have to stop making a habit of withdrawing inside of ourselves,
Więc musimy przestać zachowywać się w ten właśnie sposób, wycofując się z relacji, chowając się.
like a turtle,
Tak jak żółw.
and giving to everyone only a shell of who we are.
Kiedy inni mogą zobaczyć tylko skorupę tego, kim naprawdę jesteśmy.
Loneliness is not God's plan for our lives.
Samotność nie jest planem Boga dla naszego życia.
It's a red flag waving.
To jest takie ostrzegawcze światełko.
If you're struggling with loneliness,
Więc jeżeli masz w życiu poczucie samotności,
then somewhere inside there's a lie or a vow
to znaczy, że gdzieś w środku nosisz w sobie kłamstwo albo takie ślubowanie,
between you and intimate union with God.
które powstrzymuje cię przed wejściem w zażyłą relację z Bogiem.
That's what He created us for.
Do niej właśnie stworzył nas Bóg.
Intimate union with Him.
Do zażyłej jedności, bliskości z Nim.
Press in.
A więc walczcie o to.
Cry out to God from that loneliness.
Z tego miejsca poczucia samotności wołajcie do Boga.
Because the truth is, we're never alone.
Bo prawda jest taka, że nigdy nie jesteśmy sami.
Ask the Holy Spirit to show you the root of your loneliness.
Poproś Ducha Świętego, żeby pokazał ci, skąd bierze się, gdzie jest korzeń twojej samotności.
Ask Him to show you your red flags waving
Poproś, żeby pokazał ci, jakich ty światełek ostrzegawczych masz się, na jakie masz uważać.
and replace them with new patterns of life that will lead you into greater freedom.
Proś Go, żeby dał ci nowe sposoby życia, nowy sposób życia, który poprowadzi cię ku wolności.
Remember that our Father wants our freedom even more than we do. I think that's the third time I've said it.
Pamiętaj, nie wiem już ile razy to powiedziałam, pamiętaj, że nasz Ojciec chce twojej wolności bardziej niż ty sam.
<laughs> In the battle for our freedom, He has given us powerful weapons.
W naszej walce o wolność Bóg dał nam bardzo potężną broń.
2 Corinthians 10:4 says,
W drugim liście do Koryntian 10:4 czytamy:
the weapons of our battle are enormously powerful,
Oręż bojowania naszego ma wielką moc.
capable of destroying strongholds,
Posiada moc burzenia twierdz warownych.
arguments, and every pretension raising itself against the knowledge of God.
Udaremnia ukryte knowania i wszelką wyniosłość przeciwną poznaniu Boga.
And they help us to take every thought captive in Christ.
I pomaga nam wszelki umysł poddać w posłuszeństwo Chrystusowi.
The first enormously powerful weapon is the truth.
Pierwszym, Ogromnie potężnym orężem naszego bojowania jest prawda.
Jesus is the truth who sets us free.
Jezus jest prawdą, która nas wyzwala.
We have to enter into a relationship with that truth.
Dlatego musimy mieć relację z tą prawdą.
There are basics to a relationship with God,
Są pewne podstawowe zasady, jeśli chodzi o naszą relację z Bogiem.
but they have also been enormously powerful weapons in my own battle for freedom.
A ja odkryłam, że w mojej walce o wolność te zasady były bardzo potężną bronią.
The first one is daily prayer.
Pierwsza z nich to codzienna modlitwa.
Listening to the Lord.
Słuchanie Pana.
Prayer is where our relationship with God happens.
Na modlitwie rozwija się nasza relacja z Panem.
If you are not praying,
Jeśli się nie modlisz,
you are not in an intimate relationship with God.
to nie masz zażyłej relacji z Bogiem.
It's that simple.
To jest bardzo proste.
If you say you do not have time to pray,
Jeżeli mówisz, że nie masz czasu, by się modlić,
realize it's not a matter of time.
to prawda jest taka, że to nie jest kwestia czasu.
It's a matter of love.
To jest kwestia miłości.
If you love, you make time for someone.
Jeżeli kogoś kochasz, znajdujesz dla niego czas.
Prayer is a decision.
Modlitwa to decyzja.
If you want to stay free, you have to decide to pray.
I jeśli chcesz wytrwać w wolności, musisz podjąć decyzję o tym, że będziesz się modlić.
The amount of time we spend in prayer
Ilość czasu, jaką spędzamy na modlitwie,
depends on how much of God we want.
zależy od tego, jak bardzo chcemy, jak wiele chcemy Boga w swoim życiu.
If we want more of God, we pray more.
Jeżeli chcemy więcej Boga w życiu, modlimy się więcej.
It's that simple.
To bardzo proste.
Decide to pray and then pray until prayer becomes a joy.
Więc zdecyduj, podejmij decyzję o tym, że będziesz się modlić, a potem módl się tak długo, aż modlitwa stanie się dla ciebie radością.
A great help to me has been the rosary.
Dla mnie wielką pomocą jest różaniec.
It's a powerful weapon.
To jest potężna broń.
Revelations 20, verse 1 says,
W Apokalipsie w 20 rozdziale pierwszy werset czytamy:
An angel came down from heaven, holding in his hand a heavy chain.
Ujrzałem anioła zstępującego z nieba, który miał wielki łańcuch w ręce.
That chain is the rosary.
Ten łańcuch to różaniec.
When we pray the rosary,
Kiedy modlimy się na różańcu,
Revelations 20, verse 2 tells us
czytamy dalej w Apokalipsie 22.
that Satan is tied up
Czytamy, że szatan zostaje związany
and thrown into the abyss.
i wtrącony do czeluści.
The rosary is very powerful, and I encourage you to pray it.
Różaniec jest bardzo potężną bronią. Zachęcam do jego odmawiania.
And the Divine Mercy Chaplet.
Podobnie jak koronka do miłosierdzia Bożego.
In addition to that, realize that through Unbound,
Kolejną rzeczą warto zdać sobie sprawę, że dzięki tej modlitwie o uwolnienie
God is adding a new form of prayer to your prayer life.
Bóg daje wam kolejną formę modlitwy, sposób modlitwy, który można włączyć w swoje codzienne życie.
Praying deliverance prayer needs to be as common as prayer for healing.
Modlitwa o uwolnienie powinna być tak samo często stosowana jak modlitwa o uzdrowienie.
We need to use it always.
Musimy zawsze z niej korzystać.
It helped me with the police officer.
Pomogła mi wtedy w tej sytuacji z policjantem.
Pray the 5 keys with yourself.
Więc sam pomódl się, korzystając z tego modelu 5 kluczy.
Repentance and faith,
Nawrócenie i wiara, wyrzeczenie, przebaczenie, sprzeciw, sprzeciwienie się w autorytecie Jezusa i błogosławieństwo.
renouncing, forgiveness, authority, and blessing. Make it a habit to pray unbound prayer with yourself.
Więc niech ta modlitwa stanie się dla ciebie zwyczajem.
Fasting is also an enormously powerful weapon that God gives us.
Bardzo potężną bronią, którą daje nam Bóg, jest także post.
Mark 9:29, Jesus said, "Certain demons can be cast out in no other way except by prayer and fasting."
W 9 rozdziale Ewangelii Marka, w 29 wersecie czytamy, jak Jezus mówi, że ten rodzaj można wyrzucić, ten rodzaj złych duchów można wyrzucić tylko modlitwą i postem.
Prayer without fasting is like a soldier with one leg, easily defeated.
Modlitwa bez postu jest jak żołnierz z jedną nogą, łatwo go pokonać.
Fasting means sacrificing something we like out of love for God.
Post oznacza zrezygnowanie z czegoś, co lubimy, z naszej miłości do Boga.
We can fast from desserts, coffee, television, criticizing, complaining.
Możemy pościć na przykład rezygnując z deseru, rezygnując z kawy, z oglądania telewizji albo z narzekania czy krytykowania innych.
But the most powerful fast is on bread and water for 24 hours.
Jednak najpotężniejszą bronią jest post o chlebie i wodzie przez 24 godziny.
Traditionally, 2 days a week, Wednesdays and Fridays.
Tradycyjnie poszczono czy pości się 2 dni w tygodniu, w środę i w piątek.
If you have never fasted, start slow and work your way up.
Jeżeli nigdy nie pościłeś dotąd, to zacznij od małych wyrzeczeń i stopniowo dodawaj do tego.
Work your way up to bread and water only.
Aż dojdziesz do tego postu o chlebie i wodzie.
But at least try it.
Przynajmniej spróbuj.
It has helped me so much.
Mnie to bardzo pomogło.
I especially encourage you to fast
W szczególności zachęcam Was, żebyście pościli.
if you struggle with addiction or lust or sins of the flesh.
Jeżeli macie problemy z jakimiś uzależnieniami, z pożądliwością, z grzechami ciała.
Great graces come from fasting,
Post przynosi wielkie łaski.
and it can help with situations in life that seem hopeless.
Może pomóc w sytuacjach w życiu, które wydają nam się już beznadziejne.
Fasting helps me to listen to God.
Post pomaga mi słuchać Boga.
and to be more aware of the things of God.
Pozwala mi być bardziej świadomą tego, co od Niego pochodzi.